No, bez szału, że tak się wyrażę, ale jest fajnie.
Pipierin, ja to rozbiłem na, na, dwa, na, na dwie konkurencje, także są y, miejsca jeden trzy do biegu wspólnym z juniorami, seniorami.
No, przyjechaliśmy tutaj się tak w sumie dobrze bawić. No ale akurat się niestety dzisiaj dowiedzieliśmy o panu Machockim, to troszkę zepsuło zupełnie naszą zabawę i no jest to bardzo przykre. Trzymamy za niego kciuki, życzymy szybkiego powrotu do zdrowia.
Paweł Pipierin jedenaście czterdzieści cztery, drugi Dawid Choczyński jedenaście sześćdziesiąt dwa i trzeci Michał Zarychta dwanaście czterdzieści cztery.
Szkoda bardzo, bo zawsze te wieloboje były takim radosnym akcentem na koniec sezonu, no a tutaj taki przykry po prostu wypadek się zdarzył.
Punktowo to się przekłada na Paweł Pipierin siedemset sześćdziesiąt pięć.
Także no szkoda bardzo, ale no walczymy. Teraz dla niego też musimy się postarać, żeby wszystko było dobrze.
Jestem zaskoczona nawet ilością zawodników, ale z tego co widzę, to wieloboiści się fantastycznie bawią. A myślę, że największa zabawa będzie na skoku o tyczce, bo tutaj <clears throat> w zasadzie nie ma grup specjalizujących się w wieloboju. Natomiast są dzielni sprinterzy, skoczkowie w dal, którzy właśnie startują w ośmioboju, w dziesięcioboju, a najtrudniejszą konkurencją dla większości jest skok o tyczce. No i na zakończenie bieg tysiąc pięćset metrów albo tysiąc dla młodszych. Także będzie fajnie.